Odchodzące lato w Sosnowcu było pełne wydarzeń kulturalnych, ale też politycznych inicjatyw czy wydarzeń historycznych. 13 września Sosnowiec stał się przestrzenią spotkania historii, muzyki oraz wspólnoty. Miasto Sosnowiec wraz z Miejskim Klubem imienia Jana Kiepury zorganizowali niezwykle istotne społecznie wydarzenie – Porozumienie Dźwięków Solidarność 1980 Rok Pamięci.
Przed siebie, bez celu.
Na miejscu nie zabrakło ogólnopolskich artystów, rodzinnego pikniku oraz kultowych autobusów z PRL-u. Dzięki nim mieszkańcy mogli przez chwilę przenieść się do czasów pierwszej Solidarności.
Jednym z tych autobusów to jeszcze jako kierowca zdarzyło mi się jeździć, więc stare, nie stare, jeszcze parę lat temu się po Sosnowcu kręciła i zdecydowanie w Sosnowcu jest co robić.
Dzisiaj świętujemy jako Sosnowiec, ale także jako Zagłębie podpisanie porozumień sierpniowych, ale także w taki właśnie rodzinny sposób chcemy wspólnie świętować, przypominając o wydarzeniach, ale jednocześnie dobrze się bawiąc i tworząc tą wspólnotę i tą właściwą solidarność, bo chyba też na co dzień nam tej solidarności społecznej brakuje, dlatego też i o wartościach, o historii, ale i o przyszłości dzisiaj chcemy mówić.
Żeby jeździli na rowerach, zachęcamy i prezentujemy tutaj tych, co jeżdżą.
Na miejscu nie zabrakło również ważnych osobistości politycznych i samorządowych. Arkadiusz Chęciński, prezydent miasta, pochylił się nad ważną funkcją wydarzenia, które połączyło młodszych i starszych mieszkańców Sosnowca. Całość przedsięwzięcia miała charakter rodzinnego pikniku, które ingerowało w różne generacje i wartości kształtujące współczesną Polskę.
I tak sobie powspominać tutaj czasy PRL-u, właśnie zwiedzaliśmy sobie autobusy, czasy dzieciństwa, miło przypomnieć. A ponieważ urodziliśmy się, mieszkamy w Sosnowcu, więc taki sentyment.
Rozmawiałem o tym, które porozumienie było łatwiej, ważniejsze, czy przyniosło pozytywne skutki i tak dalej. I cieszymy się z tego powodu, że tutaj dzisiaj gościliśmy, że o tym możemy tutaj dyskutować, rozmawiać, bo tak jak powiedziałem, myślę, że też za mało o tym jest w podręcznikach historii. My musimy w końcu zacząć mówić o tym naszym ogromnym sukcesie, żeby nam go nie zabierała aksamitna rewolucja, żeby nam nie zabierał mur berliński, bo to tutaj, w Polsce, w Gdańsku, w Warszawie, w Sosnowcu, w Zagłębiu Dąbrowskim i w całym kraju zmieniała się Europa i był obalany komunizm.
Ludzie nie powrócą, nie powrócą, nie.
16 września w Urzędzie Miasta odbyło się istotne śniadanie prasowe, gdzie była przedstawiona przez licznych samorządowców ważna prospołeczna inicjatywa w stronę budownictwa mieszkaniowego. Miejski Zakład Zasobów Lokalowych w Sosnowcu podpisał umowę na budowę 200 mieszkań między ulicą Jędryki a Traugutta i Kalinową.
Kryteria przyznawania mieszkań w nowo budowanych 8 budynkach komunalnych będą identyczne, jak obowiązują przy klasycznym mieszkaniu komunalnym, czyli trzeba będzie spełnić określone kryterium dochodowe, nie będzie można mieć tytułu prawnego do żadnej innej nieruchomości. Jest to klasyczne budownictwo komunalne, więc po weryfikacji mieszkańców z listy osób uprawnionych do najmu będziemy, mam nadzieję, za kilkanaście miesięcy mogli przyszłym szczęśliwym najemcom przekazywać klucze.
Warto wspomnieć, że w 2024 roku sosnowiecki samorząd oddał do użytku mieszkańców 68 nowych mieszkań komunalnych. Inwestycja prowadzona była od lipca 2023 roku, a kosztowała w sumie ponad 25 milionów złotych.
Generalnie będzie blisko 200 mieszkań, więc będzie 200 najemców, oczywiście ze swoimi rodzinami. Ja liczę, że to będzie jak najliczniejsza grupa osób.
Pod koniec ubiegłego roku pierwsi lokatorzy otrzymali klucze do 68 mieszkań. Warto wspomnieć, że miasto wraz z firmą Dombud przygotowuje się do budowy kolejnych bloków przy ulicy Norwida, tym razem 5, w których będzie 245 nowych mieszkań. A teraz czas na inspirującą politykę młodzieżową. 19 września w arenie Sosnowiec odbył się Dzień Młodzieżowych Rad i Sejmików. Na miejscu prezydent miasta podziękował sosnowieckim radnym z Młodzieżowej Rady Miasta za zaangażowanie, pomysły i energię, którą wkładają w rozwój Sosnowca.
Po to organizujemy tego typu wydarzenia, po to wychodzimy do naszych rówieśników, żeby dać im możliwość głosu i żeby diagnozować, żeby badać potrzeby młodzieży i później, żeby to albo przez własne środki, zarówno finansowe, jak i organizacyjne, albo idąc z tym do prezydenta, do Rady Miejskiej, do innych podmiotów, żeby odpowiadać na te potrzeby.
Tworzymy kolejne i rozwijamy kolejne programy, w których młodzi ludzie mogą pozyskiwać niewielkie granty na swoją działalność, na swoje pomysły, zarówno z dziedziny kultury, jak i w ramach szkół, jak i w ramach młodzieżowego budżetu obywatelskiego. Myślę, że w najbliższych latach postaramy się także stworzyć miejsce, w którym młodzi ludzie będą mogli się spotykać nie tylko Uprawiając sport na otwartym terenie, ale także wewnątrz, bo sygnalizują, że takie miejsce jest potrzebne, bo chcą spędzać czas razem, ale nie zawsze warunki atmosferyczne pozwalają, żeby to robić na dworze.
Na miejscu prócz ważnych deklaracji i motywacyjnych słów nie zabrakło również ważnych społeczno-politycznych osobistości. To m.in. Łukasz Pilawski, psycholog klimatyczny, psychoterapeuta dzieci i młodzieży, ale też posłowie Mateusz Bochenek czy Kamil Wnuk. Istotne rozmowy przyciągnęły młodych ludzi, nie bojących się zadawać niewygodnych pytań.
W Sosnowcu Młodzieżowa Rada Miasta ma już ponad 20-letnią historię. Byliśmy jednym z pierwszych miast, które taką Młodzieżową Radę powołały, po to, żeby właśnie słuchać głosu młodych ludzi i żeby słuchać ich opinii, bo my mamy wiele różnych pomysłów w Urzędzie Miejskim na ich życie, ale bez tego feedbacku ze strony młodzieży żadna inicjatywa się nie uda, bo musimy wiedzieć, co oni o tym sądzą.
A na sam koniec coś dla fanów kultury. 24 września odbyła się inauguracja Roku Kulturalnego w Sosnowcu, dokładnie w Pałacu Szona Muzeum. Wręczono odznaczenia zasłużony dla miasta Sosnowca oraz zasłużony dla kultury polskiej, dla wielu zasłużonych osób. A prezydent miasta zachęcił mieszkańców do aktywnego udziału w kulturalnych wydarzeniach, które nadchodzą w nowym sezonie.
Wszystkim dziękuję.
Tak, proszę Państwa, naprawdę nie wiedzieliśmy i szczerze mówiąc, nigdy nie zdawałam sobie sprawy, że będę tak wzruszona.
Podczas inauguracyjnego wieczoru wyróżniono kilka osób, które swoimi działaniami przyczyniły się do rozwoju kultury w Sosnowcu. Pośmiertnie uhonorowano Elwirę Kabat-Gorgijewę, Zygmunta Ociepkę oraz doktora Andrzeja Siwca. To gest uznania dla ich wkładu w życie kulturalne miasta oraz jego mieszkańców.
Ja przepraszam, że sobie pozwoliłem na witanie paru osób, ale dla mnie to są osoby, które wprowadzały mnie często w tę kulturę, którą każdego dnia gdzieś widzimy, bez których dla mnie życie byłoby bardziej ubogie. Czesławie, witam Cię bardzo serdecznie.
Oprócz wyróżnień dla osób zasłużonych, pracownicy Pałacu Szona Muzeum również zostali nagrodzeni przez Ministerstwo Kultury. Wśród uhonorowanych znaleźli się dyrektor muzeum Paweł Dusza oraz kustosze różnych działów.
Mamy trzy stopnie wręczenia nagród. Trzeci stopień to brązowy medal zasłużony kulturze Gloria Artis, drugi stopień to srebrny medal zasłużony kulturze Gloria Artis i pierwszy stopień to oczywiście złoty medal zasłużony kulturze Gloria Artis. Wręczać odznaczenia i medale będzie prezydent miasta Sosnowca Arkadiusz Chęciński, którego zapraszam na scenę. Natomiast przedstawić osoby nagradzane no powinna osoba, która zna je najlepiej, a zatem dyrektor Pałacu Szena Muzeum w Sosnowcu, pan Paweł Dusza. Panowie, zapraszam i oddaję wam scenę.
Prezydent Arkadiusz Chęciński podkreślił, jak ważne jest miejsce, które muzeum zajmuje, łącząc historię Sosnowca z kulturą i edukacją.